Rozmowa dnia.
A kolejnym gościem Sygnałów Dnia Piotr Duda, przewodniczący Solidarności. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Rozmowy na linii Solidarność-Rząd już trwają, tam zespoły problemowe, negocjacyjne. Jeden z tych problemów, wynagrodzenia w budżetówce. Solidarność mówi, powinny wynosić 20%, rząd przeznaczył 7,8%. Będzie jakaś zmiana, jakieś porozumienie w tej kwestii?
Panie redaktorze, szanowni państwo, te negocjacje, rozmowy z rządem to chyba najtrudniejsze rozmów, które toczę jako przewodniczący Komisji Krajowej. Ja pełnię tę funkcję już prawie 13 lat. Spotkaliśmy się w poniedziałek z panem premierem, z panem szefem kancelarii Markiem Kuchcińskim i rozmawialiśmy a tak właściwie podsumowaliśmy dotychczasowe toczące się negocjacje. Rozmowa była długa, pewne aspekty żeśmy naprowadzili na normalne tory, że tak powiem, i idziemy do przodu. Mam nadzieję, że w ciągu 2 tygodni,
Które aspekty naprowadziliście na dobre tory?
2 tygodni nastąpi już ten przełom. Będę mógł na posiedzeniu Komisji Krajowej przedstawić już konkretny projekt porozumienia. Jeżeli Komisja Krajowa zaakceptuje ten projekt, to wtedy posiedzenie plenarne, no i konferencja prasowa i państwo dowiecie się, jak poszczególne postulaty będą wyglądać, ale troszeczkę mogę zdradzić informacje dotyczące chociażby, jeżeli chodzi o sferę finansów publicznych. Na pewno tutaj jest ze strony pana premiera i rządu otwarcie, żeby ewentualnie tutaj jeszcze nie tylko podyskutować, ale zrobić jakieś wsparcie. Jeżeli chodzi o odmrożenie Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych, też jest tutaj otwartość ze strony pana premiera i rządu. Kwestia dotycząca bardziej takich naszych spraw korporacyjnych, czyli szczególnej ochrony działaczy związkowych, bo ona jest, ona wynika z ustawy o związkach zawodowych, ale bardziej jest teoretyczna niż praktyczna. I tutaj też jest zgoda zmiany w KPC, aby faktycznie chronić skutecznie działaczy związkowych przed, przepraszam, nadużyciami ze strony pracodawców dotyczących szczególnie zwolnień z artykułu 52. Później ten pracownik, działacz jest przywracany do pracy, ale wtedy już jest, wie pan, za późno, bo tak kilka lat, dlatego tu będzie na zasadzie zabezpieczenia, że do czasu rozstrzygnięcia wyroku sądowego ten pracownik, ten działacz związkowy dalej jest pracownikiem zakładu pracy, bo my w przeciwieństwie do posłów nie chcemy immunitetu naszego związkowego wykorzystywać dla tych, którzy faktycznie łamią prawo, tak jak to niejednokrotnie pokazują posłowie jeżdżący po pijaku na rowerze, tylko nam chodzi o konkretnie faktycznie chronić działaczy związkowych, żeby organizacje związkowe w zakładach pracy się rozwijały, a nie zwijały się.
Przywracany jest niekiedy kilka lat.
No i szereg tych postulatów, chociażby dotyczące pomocy pracownikom domu opieki społecznej, tam jest sytuacja dramatyczna, także nie chcę się rozwijać, ale wszystko idzie w dobrym kierunku, tak jak dzisiaj pogoda, piękne słońce świeci w Warszawie, tak jestem o tym przekonany, że za 2 tygodnie będziemy mogli pracowników, związkowców poinformować wspólnie z panem premierem, że jest sukces, że faktycznie te negocjacje, które trwają już ponad 5 miesięcy, przynoszą i przyniosą konkretny efekt dla polskich pracowników, ale szczególnie dla związków zawodowych, a szczególnie dla związkowców Solidarności.
Czyli te wynagrodzenia w sferze budżetowej będą wyższe od tego, co wcześniej ten wskaźnik rządowy zakładał.
Rozmawiamy intensywnie na ten temat, aby faktycznie nie zostało to tylko na tym poziomie 7,8%, które zaproponował rząd, a jak pan pamięta, myśmy jako związkowcy zaproponowali 20%. Negocjacje polegają na tym, że każdy coś z tego ustępuje. Zobaczymy, jaki będzie finał. Na pewno idzie to do przodu.
Emerytury stażowe to jest projekt Solidarności, jest projekt prezydencki, to też jest przedmiotem rozmów.
I jeszcze jedne emerytury, tak zwane emerytury pomostowe. To też bardzo ważny problem. One zostały, że tak powiem, zaniechane za czasów Platformy Obywatelskiej i PSL-u. To wówczas prezydent świętej pamięci Lech Kaczyński obiecał nam, że te emerytury nie będą wygaszane.
To były dla pracowników pracujących w warunkach szczególnych i o szczególnym charakterze.
W warunkach szczególnych tak jest, tak jest. I pan prezydent Kaczyński zawetował tą ustawę. Niestety głosami SLD ta ustawa, znaczy te weto zostało obalone. No i przez te lata emerytury pomostowe były wygaszane. Kolejne roczniki już nie mogą odchodzić na emerytury pomostowe i tutaj też będzie na pewno pozytywna informacja dla wszystkich, którzy będą chcieli z tych emerytur skorzystać. Także widzi pan, także posuwamy <laughs> się do przodu w tych negocjacjach.
Czyli wrócą emerytury pomostowe.
Bardzo trudne, ale, że tak powiem, konkretne i owocne.
Ale to jeszcze wrócę do tych emerytur stażowych. Tutaj będzie jakiś przełom, bo te propozycje Solidarności prezydenta się różniły. Ostatnio jak pan był w Jedynce, to pan mówił, że no skandalem jest to, że ten projekt prezydencki jest zamrożony.
Wczoraj także rozmawiałem na ten temat z panią marszałek Witek, spotkałem się z panią marszałek, rozmawiałem o bardzo ważnym dniu, który jest jutro, czy dzisiaj jest 28, bo ja już się pogubiłem.
27.
7 to jutro Światowy Dzień Pamięci Wypadku przy Pracy Chorób Zawodowych. Dzisiaj w Sejmie na ten temat jest konferencja Rady Ochrony Pracy, także rozmawialiśmy o tych problemach bezpiecznej pracy, ale także o emeryturach stażowych. I nie chcę za dużo mówić, ale na pewno to jest dla nas bardzo ważne, bo to jest postulat Solidarności i na pewno tego tematu nie odpuszczamy. Co nie znaczy, że jeżeli dajemy na szale te wszystkie pozostałe pozytywne rzeczy, emerytury stażowe, no to przeważa w tą drugą stronę. Naprawdę wszystkiego nie można mieć, co nie znaczy, że tego tematu na pewno nie odpuszczamy.
Nowelizacja kodeksu pracy, tam między innymi dodatkowe dni urlopowe dla rodziców z małymi dziećmi, także inne rozwiązania propracownicze. To chyba dobre z punktu widzenia Solidarności.
Tak, na pewno tak. Dużo tutaj tych elementów jest związane z kolejnymi wdrożeniami dyrektywy Unii Europejskiej dotyczące właśnie tych urlopów rodzicielskich, przedłużenie tych urlopów, ale także bardzo ważna realizacja to, co Solidarność miała na sztandarach i ma od wielu lat, czyli unikanie tej patologii związanej z umowami śmieciowymi i umowami na czas określony. W tym przypadku już nawet jeżeli pracownik ma tą umowę na czas określony i pracodawca mu na kolejny rok przedłuża, czy tam na kolejny okres przedłuża umowę na czas określony, to musi po prostu dopełnić takie formalności, jak napisać uzasadnienie, dlaczego pani, panu przedłużam na kolejne kilka miesięcy. To jest, mi się wydaje, też potrzebne i dla pracodawcy, bo będzie go to jakby dyscyplinować pod względem, że a tam mu przedłużę i tak dalej. Nie, muszę uzasadnić. A dla pracownika, żeby pracownik wiedział, w jakim kierunku ma iść, że tak powiem, żeby polepszyć swoją pracę, żeby po prostu tutaj się dokształcić, tutaj, że tak powiem, się zdyscyplinować. To jest bardzo ważne i uważam, że to jest bardzo dobry kierunek dla jednej i drugiej strony, czyli i pracownika, i pracodawcy.
Pan mówi zawsze, że Solidarność wyrosła z Jana Pawła II, z jego słów, z jego działań. Otwierał pan wystawę w Gdańsku przed komisją, siedzibą Komisji Krajowej. Potem ta wystawa została zdewastowana, otwierał pan ją ponownie, a powiedział mi pan, że spotkał się też z jednym ze sprawców z tego zdewastowania. Jak wyglądała ta rozmowa?
Tak, ta wystawa już ma swoją historię, taką burzliwą i taką dramatyczną, dlatego że po raz pierwszy tą wystawę otwieraliśmy w 2019 roku, 31 maja. Wówczas przygotowaliśmy konferencję dotyczącą kolejnej pielgrzymki Ojca Świętego do naszego kraju, do Gdańska. No, 21 marca otworzyliśmy wystawę w związku z tym paszkwilem, który ukazał się z jednej stacji komercyjnej. No i nie sądziliśmy, a tak właściwie przewidywaliśmy ataku, ale nie ze strony młodych ludzi. W tym przypadku nieletniego chłopaka, właściwie dwóch nieletnich chłopaków, bo policja zatrzymała dwóch nieletnich, jednego 18-latka, którzy zostali doprowadzeni, przesłuchani. No i otrzymałem telefon od jednej mamy, która po prostu chciała się spotkać. Nie odmówiłem tego spotkania, bo w swoich słowach po właśnie, jak się dowiedziałem od rzecznika prasowego Komisji Krajowej o tym, że wystawa została zdewastowana, powiedziałem jedne słowa: Marku, chciałbym spotkać się i spojrzeć w oczy tym osobom, które to zdewastowały i zadać pytanie dlaczego. I spotkałem się z mamą, poprosiłem, że chciałbym się spotkać z tym chłopakiem. Przyszedł na drugi dzień, spytałem go się dlaczego, po prostu zwykły, mówi, chuligański wybryk, popłakał się, usiedliśmy, pokazałem mu historię Solidarności, przekazałem mu album, powiedziałem, jakie wielkie znaczenie ma dla nas Ojciec Święty. Powiem tak, trochę się popłakał, przytuliliśmy się, podziękował, przeprosił jeszcze raz, odręcznie napisał parę słów, przeprosił. No, dajmy szansę młodemu chłopakowi, no bo każdy w życiu błądzi, szczególnie młodzi ludzie. Oczywiście ostateczna decyzja należy do sądu rodzinnego. Nie Piotr Duda, ani nie Komisja Krajowa o tym nie będzie decydował, jak karać. Chociaż pozostałe dwie osoby nie mają tej cywilnej odwagi przyjść i powiedzieć słowo przepraszam. Jeżeli nie mają cywilnej odwagi, to ja też nie będę miał żadnych skrupułów wobec tych osób. I tego nieletniego, i tego pełnoletniego.
Panie Przewodniczący, Donald Tusk mówił ostatnio o Hucie Stalowa Wola i pytał się, dlaczego kraby zamawiała rząd PiSu w Korei Południowej, a nie w tych zakładach Huty Stalowa Wola. To odpowiadał mu też prezydent Stalowej Woli, pan Nadbereżny, przypominając, jak to było za rządów Platformy. Pan pamięta chyba dobrze ten okres.
No pamiętam, byłem w Hucie Stalowa Wola, pamiętam te komplikacje, kto ma robić wózki pod armatohaubice Krab, czy Bumar Łabędy, czy kupować Samsunga i tak dalej, czy brać Jelcza. Oczywiście wszystko stało w miejscu. Dzisiaj doskonale o tym wiemy, że moce produkcyjne Huty Stalowa Wola są na maksa, czyli faktycznie trzeba się podzielić tą pracą, więc one będą w tej chwili produkowane także w Bumarze Łabędy w Gliwicach, oprócz serwisowania Leopardów, także to jest bardzo ważne. Dzisiaj faktycznie sytuacja zbrojeniówki idzie w pozytywnym kierunku. Przypominam sobie problemy Świdnika, Mielca, przecież ja w tym wszystkim funkcjonowałem, byłem w tak zwanej komisji pana ministra ówczesnego obrony narodowej Siemoniaka. Wiem, jak to wyglądało, jaka była beznadzieja w tych zakładach pracy, nie było żadnej perspektywy. Teraz są perspektywy, szczególnie mówimy także o zakładzie pracy, który mi jest bliski, czyli Bumaru Gliwickiego, bo jestem gliwiczaninem, stamtąd się wywodzę i wiem, zawsze na sercu miał i w sercu miałem to, aby faktycznie ta sytuacja Bumaru się zmieniła. Informacja z dnia wczorajszego, że no może już nie będzie pracował kilkanaście tysięcy pracowników, tak jak to było w najlepszych latach Bumaru Łabędy, ale że mają być przyjęcia do pracy w Bumarze, to już jest, że tak powiem, informacja dobra, nawet bardzo dobra.
Piotr Duda, przewodniczący NSZZ Solidarność, był gościem Sygnałów Dnia. Panie przewodniczący, bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu, miłego dnia życzę.
Była to rozmowa dnia.